Pytanie za 100 punktów. Kto dysponuje w Polsce największym kopytem? Borek. Borek. Gość w postaci Mateusza Borka.
Nasz słynny komentator sportowy Mateusz Borek.
Przecież mówię Borek.
Mateusz Borek.
Mateusz Borek w całej krasie. To wiadomo, jest Mateusz Borek. Mateusz Borek?
No ale jak sobie przypominam, to stanął on faktycznie do takiej rywalizacji. Zaprezentował kopyto, ale nie przypominam sobie, by ktoś stanął w szranki.
Człowieku, weź się rozpędź, pierdolnij tą głową w ścianę i się kurwa zatrzymaj i się zastanów, co ty robisz i po co ty to zrobiłeś.
No trochę, szczerze mówiąc, człowieku, który to zrobiłeś, że ci nie wstyd, naprawdę.
Mamy słuchacza.
Zrobiliście sobie kupę.
Jesteś złym.
No cóż, być może wszyscy obawiali się, że polegną przy takim kopycie, ale ten stan rzeczy nie utrzyma się długo. Moi drodzy, już niedługo do Polski przyjedzie Małolatka 2. A wtedy Borek straci palmę zwycięstwa.
Że ja bym siedział koło ciebie na tej samej kanapie, to byś mi w ogóle tego pytania nigdy nie zadał. Tyle. Tyle w tej sprawie.